Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat okładziny do tenisa stołowego Sanwei GEAR, czyli okładziny, która wygląda w ten oto sposób naklejony. Nie wiem, czy widzicie te logo jej i jak to ustawić, żeby Wam się zaświeciło. Jak widzicie, okładzina już jest uświniona, czyli inaczej można by powiedzieć zębatka. I pamiętajcie, tu nie chodzi o tą, która jest zębatki, tylko zębatka. Jest to okładzina, której jeszcze nie ma w sprzedaży i w ogóle jeszcze której nie ma nikt po prostu we wszechświecie. A dlaczego nikt nie ma? Bo po prostu firma Sanwei mnie tylko poprosiła jedynego człowieka na świecie, aby wyrazić o niej opinię, co sądzę. Dlatego o niej nie znajdziecie nigdzie informacji we wszechświecie. Dobra, zapraszam do zobaczenia tego filmu o tym sprzęcie. Na początku weźmy sobie ten podkład, który tutaj mamy i widzicie, że on jest taki jakby trochę przypominający kolorem arbuza. Jest taki niby czerwony, niby różowy, połączenie tych dwóch kolorów i stworzył się jak dla mnie widok arbuza. Podkład jest w miarę porzasty, nie jest bardzo porzasty, tak jak na przykład w Gewo KR Hype Pro modułów, natomiast jest w miarę porzasty, bardziej porzasty niż w takich innych sprzętach, które są takie powiedzmy sobie tanie. Ale widać, że jest taki trochę lepszy. No i podkład grubości, który będziecie mieli w tej zębatce, czyli GEAR, to będziecie po prostu mieli go grubości 2 mm. 2 albo 2,2 mm. Twardości ja bym go oceniał na hard. Pamiętajcie, że Sanwei to jest często stan umysłu. To nie do końca jest taka firma, która powiedzmy jednakowo nazywa ten sam produkt, bo jak wam już w każdym praktycznie sprzęcie ich pokazywałem, że na stronie producenta pisze tak, na opakowaniu tego produktu bezpośredniego pisze inaczej, <laughs> a jeszcze zachowuje często się jeszcze inaczej niż pisze w tych dwóch dowolnych miejscach. Ale ja powiem Wam już z doświadczenia, cokolwiek producent nie napisze potem na paczce, to to jest hard. Naprawdę podkład jest twardy, on nie jest taki elastyczny, jak sobie go macie zamiar tak uginać. Podkład to pamiętajcie ten arbuz, nie? To on nie jest naprawdę miękki, to jest twardzioszek. Tutaj Wam muszę palcem zasłaniać, jaki będzie miała ona indeks ITF, dlatego że tego jeszcze nikt nie może poznać. Natomiast powiem Wam, to logo już widzicie, jak wygląda i no, deska jest już ubrudzona, bo sporo dosyć grała, czyli uświnienie to jest już standard. Tą nazwę brandową będzie ona miała już sprzedawaną, tylko Wam nie pokażę jej indeksu ITF, który będzie nadany w przyszłości. No dobra, i przejdźmy teraz do parametru najpierw szybkości. To powiem Wam, że to jest taka trochę podobna okładzina do tego, co byście Target Europy na przykład wybrali, czyli jak no z jednej strony naklejona, nie? I czyli jakbyście sobie ją odbijali tak pasywnie, no to ta szybkość Jest niezła, ale wam dupy nie urywa, można by tak powiedzieć. Ale zobaczcie sobie, jak się to odbije i jaki dźwięk z siebie wydaje. Choćkolwiek pamiętajcie, że ten dźwięk głównie pochodzi z deski, a nie z tej okładziny. Już teraz na pewno część z Was widzi, że okładzina na pewno nie jest za szybka. Ona nie odbija tak tej piłki mocno jak inne sprzęty, którymi grałem ja w półstrefie bardzo szybkie. Ona jest taka, no trochę z mulaczem. Nie jest bardzo mułem dużym, ale na pewno ofensywna bardzo to ona nie jest. Nie ma tego po prostu sprężystego odbicia bardzo wysokiego. To jej odbicie jest takie stonowane, jest dużo szybsze niż w dowolnym sprzęcie z gotowców. Ale nie jest na pewno ofensywnie mocno nastawiony na bardzo prędkie piłki. No i jeżeli mam ocenić szybkość tej okładziny, to muszę Wam powiedzieć, że 7 na 10, bo te inne, którymi testowałem wcześniej i były ofensywne, to bez wątpienia były szybsze od niej. Pamiętajcie, że jest szybkość też pasywna i aktywna. To, co ja Wam tutaj pokazywałem, można by ją bardziej zakwalifikować do szybkości pasywnej. Natomiast jakby były te odbicia mocniejsze, czyli tak jak gracie, czyli po prostu dodawalibyście od niej swojej energii kinetycznej, no to ta piłka przyspieszy na tej okładzinie. No ale w pasywnej nawet jak nie jest ona za szybka, no to też nie będzie za szybka nawet w tej aktywnej, gdzie w innych okładzinach nawet w pasywnej macie odbicie bardzo już wysokie. Czyli katapult tej deski, jak mam oceniać, to powiem Wam, że 7 na 10 względem szybkości. Ta deska jednak nigdy nie będzie targetowana dla osób, które grają ofensywnie tylko i liczy się dla nich sama prędkość, dlatego że prędkość nie jest jej zaletą i nie jest to jej bronią główną. Jej główną bronią jest rotacja. Generalnie jak produktom Sanweia się przyjrzycie, ich okładzinom, to one generalnie prawie wszystkie ich czynnikiem dominującym będzie nie szybkość, ale będzie przede wszystkim siła rotacji. I zanim przejdziemy do lekkiego podcięcia i typowego testu, jaki powinien być względem rotacji, to powiem Wam, że rotacja w tej okładzinie jest rotacja rewelacja, nawet się rymuje i taka właśnie ona jest. Rotację w niej spokojnie mogę ocenić na 8,5 albo 9, a to z tego powodu, że jeden jej brakuje, dlatego że jakby ona miała jeszcze trochę zmiękczony ten podkład, to wtedy by się bardziej ta piłka zagłębiała i wtedy już ta rotacja turbo rewelacja by była, a tak jest rotacja rewelacja, czyli tak bardzo, bardzo wysoko. Taki najbardziej typowy, ale głupi test, który ja zawsze mówię, że są głupie, ale wykonują je większość tenisistów stołowych, którzy coś testują. Generalnie oni są zawodnikami, a nie sprzętowcami. <laughs> No ale ten test trzeba pokazać. Czyli, że zrzucacie sobie tą piłkę i okładzina sama sobie podcina tą piłkę.
Jak zastanawiacie się, co to daje, to zróbcie sobie tak, jak ja mam teraz naklejoną. Z jednej strony okładzinę rotacyjną, a z drugiej strony brak okładziny. I zrzućcie sobie tak samo piłkę. Okładzina w tym momencie sobie sama podcina tą piłkę i potem bardziej pionowo ustawiacie okładzinę i ta piłka z rotacją jak spada, no to się sama od niej odbija i mimo że prawie pionowo ta deska jest, no to od samej okładziny i tak w świeczkę się unosi. No to wtedy macie mocno rotacyjną okładzinę. A jakbyście mieli właśnie brak okładziny lub antytopspina, no to jakbyście sobie tak rzucili pęk, a potem pionowo, no to ta piłka od razu by w tą poszła, czyli w bok, natomiast nie poszłaby do góry, tak jak w przypadku rotacyjnych okładzin. I to wygląda w ten sposób. Tylko pamiętajcie, ten test jest głupi, bo on nie pokazuje Wam aktywnej rotacji, jaką będziecie Wy podczas gry nadawali na piłce, dlatego że Wy, jak będziecie grali, to swoją siłą uderzenia wbijecie tą piłkę w ten podkład i mocniej ją zagłębicie, także ta rotacja będzie miała zupełnie inny wydźwięk oraz parabola lotu będzie taka półłukowa bardziej niż tego typu. Dobra, przejdźmy do takiego testu, który powinien być wykonany i który faktycznie pokaże, jak ta okładzina może mieć rotację, czyli to, co zawsze mówię, róbcie tak, kładźcie sobie tą piłkę na okładzinę, dociśnijcie lekko własnym ciężarem dłoni i spróbujcie ją przeciągnąć. I prędzej dwójkę zrobicie, niż tą piłkę przeciągniecie po tej okładzinie. Po prostu, no, <laughs> po prostu jej nie przeciągniecie. Ta piłka się, jak widzicie, rusza trochę na tej okładzinie, ale ona się nie przeciąga, tylko rusza tą okładzinę. Po prostu ta guma się nagina, coraz bardziej po prostu po podkładzie jest ciągnięta, ale piłka się nie przesuwa w żaden sposób. Nawet jak tak się posiłujecie mocno, to i tak tego dziadostwa po tym nie przesuniecie. Ta okładzina oczywiście ja bym jej nie preferował dla osób, które grają bardzo mocno ofensywnie i bardzo, bardzo szybkie piłki. Natomiast dla osób, które grają albo technicznie, albo bardzo rotacyjnie, ona jest po prostu świetna. Dla osób, które grają w allroundzie, to ona będzie naprawdę świętym Graalem do gry. Aczkolwiek muszę też Wam powiedzieć, że ona jest bardzo zbliżona swoim działaniem, bardzo zbliżona, prawie że identyczna na przykład do Sauer Troger Secret Flow Chop, czyli tamtej, która też nie jest zapętka, ale też ma turbo ultra rotację, tak samo jak ta okładzina. Natomiast jeżeli miałbym porównać ją do innego typowego sprzętu, takiego niedrogiego, to jest na pewno też podobna do Sanwei T88. Dowolny, czy jedynki, czy trójki, to zależy, jaki one mają ciężar podkładu, ale Sanwei T88 miał podobną siłę rotacji, aczkolwiek ta chyba ma od niego mocniejszą. No i teraz czynnik kontroli, czynnik ulotny, który ciężko powiedzieć i o tym też nikt nie mówi. Często mówią różne osoby o kontroli na danej okładzinie i powiem Wam, że kontrola zawsze jest dwubiegunowa w takich typach okładzin, mianowicie Z czego wynika czynnik kontroli w Waszej grze? Tego Wam nikt nie powie, tylko Video Temat, tylko Tomek z Videotematu. <laughs> Technicznie pamiętajcie, że kontrola na okładzinie, która rotacyjna jest, bierze się z dwóch rodzajów czynników i ona dwubiegunowo działa. Dlatego mianowicie, czy czynnik kontroli wynika z rotacji, czyli taki jak mój styl gry jest, że po prostu jak uderzacie piłkę, no to ta piłka robi łuk i wkręca się w stronę przeciwnika. To jest czynnik, który wynika z rotacji. Jeżeli z rotacji, to kontrolę macie w tej okładzinie bardzo wysoką. Natomiast jeżeli czynnik kontroli nie wynika Wam w ogóle z rotacji, bo gracie kątowo, no to wtedy praktycznie nie wiem, jaką będziecie mieli kontrolę na takiej okładzinie. Pamiętajcie, że duża rotacja na okładzinie jest dla Was zaletą, ale też i wadą. Pamiętajcie, że bardzo duże możliwości nadawania przez Was rotacji dowolną okładziną mają swoje koszta. I te koszta wcale nie są takie najmniejsze, dlatego że Wy możecie dać super top spina, nie? Który będzie się mega kręcił, będzie fajnym łukiem leciał do przeciwnika. Natomiast pamiętajcie w drugą stronę, jak to zadziała. Wy macie turborotacyjną okładzinę, jak Wam przeciwnik da bardzo dużą rotację i Wy będziecie odbierali tą piłkę na mocno rotacyjnej okładzinie, no to tak samo będziecie się zachowacie biernie, czyli wiecie, on turbo Wam strzelił top spina, a Wy chcecie go przyblokować powiedzmy małym nachyleniem rakietki. No to wtedy on Wam odbije się i ta piłka Wam wyleci daleko za stół. To są właśnie koszta, czy jak przeciwnik bardzo mocny ma jakiś serwis rotacyjny, no to Wy jak będziecie ten serwis rotacyjny odbierali, no to na Was ta rotacja będzie miała bardzo duże znaczenie, czyli dwa Wam bardzo mocnego jakiegoś side spina w serwisie, no to jak Wy będziecie próbowali go tam odebrać, czy backspinem, czy jakimkolwiek innym, czy od razu spróbować zaatakować tą jego piłkę, no to ten czynnik bardzo duży jego rotacji też będzie miał na Was duże znaczenie, jak Wy sami macie bardzo rotacyjną też okładzinę. Bo jakbyście mieli anty-top spina czy chopa długiego, to by on se mógł dowolną rotację wziąć, a Wy znaczy no blokiem wtedy byście nie brali, tylko kątowo, nie? To byście i tyle by jego rotacja miała dla Was znaczenia. W skali od 1 do 10, jeżeli miałbym ocenić tą okładzinę, to osobiście powiem Wam uczciwie, że ocencie sobie ją sami. Dlaczego? Dlatego, że dla graczy ofensywnych ona nie będzie najlepsza, natomiast dla graczy allroundowych, czyli wszechstronnych, którzy wykorzystują duży czynnik rotacji, ona będzie świetna. To tak jak mówiłem wcześniej, będzie święty graal okładzin na przykład. Chociaż być może oni będą mogli bardziej wolić miękkie. Dlatego jak ja mam ocenić okładzinę, jeżeli typów graczy jest 150 tysięcy rodzajów, że każdy inny parametr ma bardziej dla niego jest ważny.
Ta okładzina jest po prostu o świetnej, doskonałej, wysokim poziomie rotacji, prędkości nie więcej niż 7 na 10. Natomiast ma podkład twardy, a nie miękki, czyli piłka szybko dosyć po odbiciu od niej ucieka i podczas jak będziecie uderzali, to dosyć szybki będzie ten, a w zasadzie krótki ten kontakt piłki z okładziną. Nie będzie takiego długiego prowadzenia jak w miękkich okładzinach, gdzie ona się mocno zagłębia i się powiedzmy trzyma. Pamiętajcie też o powierzchni tej okładziny, że ona nie jest lepka, ale jest taka, słyszycie? Słychać, że jest takie ciągnięcie, nie? Takie jakby lekkie przywieranie. Ona nie jest klejliwa w ogóle, ale jest podobna do T88, czyli powiedzmy sobie, oni określają to półlepkimi, aczkolwiek tu producent nie napisze tego, że jest lepka ani półlepka, ale jest taka właśnie dzięki temu mocna rotacja, że jest taka ciągliwa. Dlatego musicie ocenić sami sobie, co jest dla Was najważniejsze. Dla mnie jako gracza allroundowego, ale offowego, czyli jak ma okazję, to bardzo z dużym czynnikiem rotacji zaatakuje, no to ona będzie taka w skali 8 na 10, ale to tylko dla mojego typu gry, który składa się z wielu różnych elementów. Natomiast dla innych osób może być to 10 na 10 albo <laughs> 4 na 10. Dlatego musicie ocenić sobie sami pod względem własnego stylu gry. Że też ja wcześniej sprzętów tak nie oceniałem, tak mega profesjonalnie. No ale dobra. No i z mojej strony to tyle. Jeżeli macie co do niej jakieś pytania, macie pytania na dowolny inny temat, zapraszam do ich napisania. I zapraszam na następne filmy. Dzięki za obejrzenie tego. Cześć. Hej!